Cześć wszystkim! Witamy Was po raz kolejny w najnowszym odcinku z serii Salonowe Środy. Dzisiaj opowiemy Wam o tym, czy warto być instruktorem dla samego siebie w swojej własnej firmie, czy w firmie rzęsowej. Każda z nas ma takie i takie doświadczenia, więc jakby możemy Wam to opowiedzieć z dwóch różnych perspektyw. Po to jest tutaj ta tablica, właśnie gumka mi wystrzeliła z ołówka. Tutaj zrobiłam dla Was tablicę, żeby najważniejsze punkty wypisać, żebym nie zapomniała, co jest ważne i ważniejsze. Więc dlatego dzisiaj jest z tablicą tak jak w szkole. Więc teraz co ja o tym myślę? Ja kiedyś byłam instruktorem firmy Noble Lashes, teraz jestem instruktorem sama dla siebie. I jakie są tego plusy, jakie są tego minusy? Wszystko zależy od tego, kiedy zaczynamy. Czy już jesteśmy znani w rzęsowym świecie, czy tak nie za bardzo. Jednak ja uważam, że zawsze warto zacząć w jakiejś firmie, ponieważ ten start jest dużo, dużo lepszy i łatwiejszy. Dlatego, że mamy za sobą ogromną firmę, która jest znana. W związku z tym mamy jakieś plecy, mamy jakiś gotowy marketing, będą nas promować, więc jest to dla nas jako początkującego instruktora według mnie bardzo dobra sprawa. Jak zaczynamy samemu, jesteśmy lekko anonimowi, musimy się napracować po to, żeby dotrzeć do naszych potencjalnych klientek, a wiadomo, że w czasach obecnych, kiedy to stylistek, instruktorek jest coraz, coraz więcej, jest coraz trudniej dotrzeć do kursanta. Więc na start uważam w ten sposób. Kolejna rzecz. No mamy jakąś rzęsową rodzinę w danej firmie, tak? Mamy powiedzmy koleżanki, kolegów, a jak jesteśmy u siebie w firmie, no to co? Jesteśmy sami jak palec, tak? Nie mamy się do kogo odezwać, nie mamy żadnego wsparcia, bo nie, no z kim to najwyżej ze swoją księgową możemy pogadać, ale nie mamy takiej pomocy, jak możemy dostać w dużej firmie rzęsowej, czyli cokolwiek chcemy ze skryptami mieć pomoc, z tym, w jaki sposób mamy te szkolenia prowadzić, jakie rzęsy wybrać i tak dalej. Wiadomo, to są rzeczy, które instruktor już powinien wiedzieć, jednak wsparcie na takiej płaszczyźnie czysto marketingowej jest według mnie bardzo dobre, jak również takie wsparcie a propos prowadzenia kursów, wymienianie się doświadczeniami i tak dalej. Jak jesteśmy sami, no chyba że już mamy koleżanki rzęsowe, no to wtedy możemy się z nimi wymieniać doświadczeniami. Wiadomo, że tak, tak jak ja w tym momencie robię, no ale już mam dużo tych koleżanek rzęsowych, więc mam z kim sobie pogadać. Jednak jak zaczynamy na przykład i żeśmy się nie udzielali do tej pory nigdzie, a nikogo żeśmy nie poznali, no to jest to trochę trudniejsze. Zależy też, w jakim mieście mieszkamy. Jak mieszkamy w mniejszej miejscowości i nie ma tam tylu instruktorów, no to wiadomo, że jesteśmy sami, to jest nam też łatwiej zdobyć klienta. A jak mieszkamy w dużym mieście, jest mnóstwo instruktorów, trzeba się jednak wybić, więc uważam, że jakiekolwiek wsparcie jest tutaj pomocne, chociażby po to, żeby polecać na Facebooku i na grupach, tak? Jak jesteście sami, no to kto Was poleci? Nie wszystkie kursantki wchodzą na Facebooka i polecają. Dużo kursantek po prostu nie ma Facebooka, albo nawet nie siedzi na nim, albo nie ma ich w tych grupach. Więc to są takie plusy, natomiast minusem według mnie są produkty, bo musimy szkolić na produktach danej firmy. Czyli musimy być pewni tego, że lubimy te produkty, czyli jeśli lubimy, no to jest super. Gorzej jak chcemy zostać instruktorem tak po prostu, żeby zostać tym instruktorem w jakiejkolwiek firmie i nie do końca lubimy produkty danej firmy, no to wtedy jest tak średnio fajnie, bo my jako instruktor danej firmy rzęsowej powinniśmy polecać produkty tej firmy. Więc tutaj polecałabym się zastanowić dwa razy. Natomiast jak jesteśmy sami, to pracujemy na czym chcemy, tak? Jest nam kompletnie obojętne, więc to jest dla mnie akurat super, bo daje kursantkom duży wybór rzęs, duży wybór pęset, duży wybór klejów, duży wybór w sumie wszystkiego, więc to jest bardziej wszechstronne. Więc takie są według mnie plusy i minusy firm rzęsowych. Oczywiście można należeć oprócz do danej firmy rzęsowej, do projektu rzęsowego, który zrzesza różne instruktorki i tam nie ma wymogów wtedy pracowania na jednej marce. Też można pracować na różnych. Więc tutaj w sumie decyzja zależy od Was. Ja bym na początek jednak polecała jakąkolwiek rzęsową firmę, no jakąś jednostkę rzęsową, bo samemu według mnie jest trudniej, pomimo że No są tego plusy, tak? I mamy te plusy. Może lubimy być sami, może lubimy tą naszą wolność i samotność, tak jak ja. I mi to kompletnie nie przeszkadza, ale niektórym może przeszkadzać, więc tutaj wybór należy do Was. Musicie właśnie sobie zadać pytanie, po pierwsze, jaka firma, jakie rzęsy lubicie i wtedy do tej firmy w razie czego się zgłaszać, tak, żeby zostać u nich instruktorem. A jak się zostaje instruktorem, no to już jest bajka nie na ten odcinek, ponieważ czas antenowy dobiega końca. Może kolejne osoby coś powiedzą na ten temat, więc zapraszam do oglądania dalej. A jak macie jakiekolwiek jeszcze pytania, no to wiadomo, piszcie do nas.
Cześć, nazywam się Urszula Pałka, jestem instruktorem United Lash Army w Olsztynie. Wiele z Was w tej chwili decyduje się na bycie instruktorem stylizacji rzęs. Stajecie przed ważnym wyborem, ważną decyzją, czy wiązać się z jedną marką, czy jednak działać tylko pod swoim szyldem <clears throat> i pracować na wielu markach. Co jest lepsze, co nie. Jak wszystko, tak i ta kwestia ma swoje plusy i minusy. Ja Wam opowiem, jak to było u mnie. Ja swoją przygodę z byciem instruktorem zaczęłam około 5 lat temu i zaczęłam pracować pod jedną marką. Była to marka Noble Lashes i powiem Wam szczerze, że gdybym wtedy nie zaczęła w ten sposób, to pewnie dzisiaj nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem. To, że pracowałam pod marką Noble Lashes, dało mi jakiś prestiż. Marka była wtedy jedną z niewielu marek na rynku. Dzięki temu byłam bardziej rozpoznawalna, bo jednak rozpoznawalna była marka, pod którą szkolę. Na początku miałam również kursantki, które przychodziły do mnie po to, żeby mieć certyfikat Noble Lashes. Więc ja zaczęłam swoją przygodę pracując na jednej marce i poznałam dzięki temu wspaniałe instruktorki i tak miało być. Nie żałuję absolutnie. Jakie są plusy, to właśnie już powiedziałam. Minus jest taki, minus i plus, że na szkoleniach powinno się pracować, ja tak uważam, na produktach marki, z której się szkoli. Nie wyobrażam sobie być instruktorem danej marki, a prowadzić szkolenia na zupełnie innych produktach, a później dajesz certyfikat marki, której nawet na przykład nie pokazałaś na szkoleniu, więc decydując się na pracę Z jedną marką, powinny być to produkty, które lubisz. Powinny to być produkty, które naprawdę uważasz za profesjonalne, na których lubisz pracować. Powinna to być marka, moim zdaniem, która coś znaczy na rynku, która jest rozpoznawalna i wtedy rzeczywiście związanie się z jedną marką jest okej. Wiadomo, że nie ma możliwości, żeby jedna firma miała wszystko najlepsze, żeby miała najlepsze kleje, najlepsze rzęsy, najlepsze pensety. Nie ma tak. Zawsze gdzieś tam w każdej firmie sobie znajdziemy swoje perełki. Nie znam firmy, która ma w swojej ofercie same perełki i diamenciki. Dlatego to jest jakby minus związania się z jedną marką, że nie mamy tej swobody w wyborze, ale wszystko też zależy od tego, jak podchodzić do tego marka, na której pracujesz, bo być może nie przeszkadza im to, że gdzieś tam jakieś produkty będziesz miała z innej firmy. Decydując się na pracę z jedną marką, też bardzo często są do podpisania umowy. Czytajcie te umowy, tak? Jeżeli się zdecydujecie, warto skonsultować to być może z prawnikiem, z kimś po prostu, kto się na tych umowach będzie znał i kto Wam podpowie, czy rzeczywiście warto taką umowę podpisać. O tym na pewno warto pamiętać, jeżeli chcecie właśnie pracować pod daną marką. Jak to jest nie pracując pod nikim, pracując tylko na siebie? Jeżeli jesteś już rozpoznawalna i wiesz, że dasz sobie radę, no to jak najbardziej uważam, że to jednak jest ta lepsza opcja, że jeżeli masz już jakąś swoją rozpoznawalność, no to możesz pracować na kilku firmach, możesz działać sama. To daje Tobie jakąś wolność, tak? Wolność pracy, wolność na kursach, gdzieś tam jak kursantka się Ciebie zapyta, czy te rzęsy są fajne, to Ty śmiało możesz powiedzieć, czy są fajne, czy są niefajne. Pracując pod daną marką, nie do końca jest ta swoboda, no bo też pewnie niefajnie byłoby to przez kursantkę odbierane, że idzie na szkolenie do Ciebie, Ty pracujesz na danej marce, a mówisz, że na przykład rzęsy tej marki wszystkie są B.
Więc warto się zastanowić. Jeżeli nie jesteś rozpoznawalna, to może to być krok, jeżeli będziesz chciała sama pod sobą szkolić, trudniejszy po prostu dla Ciebie. Będziesz musiała bardziej się wybić, bardziej się postarać, żeby zdobyć tych kursantów, więc tak naprawdę wszystko ma swoje plusy i minusy i to tak naprawdę zależy od Ciebie, na jaką współpracę bądź nie się zdecydujesz. Ja tylko chciałabym na koniec powiedzieć, że najpierw patrzmy na to, czy rzeczywiście potrafimy przekazać wiedzę, czy rzeczywiście mamy dryg do tego, żeby dzielić się swoją pasją, bo uwierzcie mi, że robienie pięknie rzęs, a nauczenie kogoś robienia pięknie rzęs to są dwie zupełnie inne rzeczy. Ale jak już się zdecydujecie na to, jak uznacie, że tak, to jest to i ja chcę to robić, to rozważcie po prostu plusy i minusy. Ja teraz aktualnie pracuję pod projektem United Lash Army, pracuję też na swoją markę, na swoją nazwę i tego potrzebowałam po 4 latach pracy na jednej firmie. Ale tak jak mówię, to, że pracowałam wcześniej na jednej firmie, absolutnie tego nie żałuję i na pewno mi to pomogło. Teraz po prostu jestem w takim momencie swojego życia zawodowego, że potrzebuję troszeczkę większej swobody. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Mam nadzieję, że osoby, które będą chciały być instruktorami, oprócz tego, że przemyślą, czy wiązać się z jedną marką, czy nie, przemyślą również to, czy będą w stanie odpowiednio przekazywać wiedzę. Życzę Wam wszystkim powodzenia, tym, którzy będą chcieli uczyć, tym, którzy już uczą. Gratuluję. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłam.
Cześć, ja nazywam się Daria Glińska i jestem instruktorem United Lash Army w województwie podlaskim w Białymstoku. Dzisiaj rozmawiamy o tym, czy warto wiązać się z jedną firmą. Moja odpowiedź brzmi: absolutnie nie. Dlaczego? No bo w dzisiejszych czasach mamy ogromny wybór firm, artykułów rzęsowych i tak jak nie ma ludzi idealnych, tak nie ma firm rzęsowych idealnych czy produktów u nich. I fajnie jest pracować jako wolny ptak, bo wiążąc się z daną firmą jesteśmy ograniczeni i zobowiązani wobec tej firmy, a nie wiążąc się z żadną firmą możemy pracować na tym, na czym chcemy, bo każda firma ma jakąś tam swoją perełkę Tak samo ja na przykład lubię tylko i wyłącznie wybrane firmy, jeśli chodzi o rzęsy, ale niekoniecznie z tych firm. Lubię na przykład kleje czy szampon do mycia rzęs. Plusem tego na przykład jest to, że gdy przychodzi do mnie kursantka, daję jej możliwość pracy na różnych firmach. Jeśli chodzi o rzęsy, kleje czy inne rzeczy, wtedy kursantka sama może stwierdzić, jaką firmę na przykład polubiła, co jej odpowiada, a z której firmy na pewno by nie chciała korzystać. Bo tak jak wiemy, rzęsy rzęsom nierówne, rzęsy mają różny pasek, mocniejszy, słabszy, szerszy, węższy i każdy lubi po prostu co innego. A gdybym była zobowiązana wobec jednej firmy, gdyby kursantka przyszła do mnie na szkolenie, musiałabym ją szkolić tylko i wyłącznie na produktach tej firmy, które na przykład nie podeszłyby jej, nie dając jej możliwości pracy na żadnej innej firmie. Druga sprawa, tak jak wspomniałam wcześniej, ja lubię rzęsy czy kleje różnych firm i tak bym pracowała na co dzień. Będąc zobowiązana, gdyby przyszła do mnie klientka, musiałabym ją przeszkolić tylko i wyłącznie na tej firmie. No i teraz albo bym oszukiwała swoją kursantkę i mówiła, że tak, z tej firmy wszystko jest po prostu super ekstra, albo powiedziałabym jej prawdę, mówiąc, że wiesz, rzęsy ich lubię, ale jednak klej wolę innej firmy. Wtedy zachowałabym się jakby w porządku wobec kursantki, bo ona przychodzi poznać tajniki mojej pracy, ale by to było bardzo nie w porządku w stosunku do tej firmy. Dlatego, tak jak już wspomniałam wcześniej, nie polecam wiązania się z jedną firmą. Fajnie jest właśnie być tym wolnym ptakiem, robić co się chce, kiedy chce, na czym chce, kiedy nikt nie wywiera na nas jakiejś presji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć, z tej strony Patrycja Pawłowska. Dzisiaj rozmawiamy o tym, czy jako instruktor warto być związanym tylko i wyłącznie z jedną marką. Ja ten temat postanowiłam rozpatrzyć z dwóch stron. To są dwie pierwsze sprawy, jakie mi się nasunęły na myśl, kiedy zapisywałam się do tego tematu. A więc, jako pierwsze pomyślałam sobie, że jako instruktor początkujący, czyli taki, który na rynku nie jest znany i za bardzo nie jest wprowadzony w temat, związanie się z jakąkolwiek jedną marką będzie dość dobrym pomysłem, ponieważ tak naprawdę dzięki temu możemy zyskać nowe koleżanki z teamu, które będą nam oferowały wsparcie, a po drugie możemy uzyskać zaplecze marketingowe od firmy, w której będziemy instruktorem i dzięki temu tak naprawdę staniemy się chociaż troszeczkę bardziej rozpoznawalni na rynku, co oczywiście przełoży się też na ilość szkoleń. Z kolei jako instruktor zaawansowany myślę, że takie osoby, które już nie potrzebują wsparcia marketingowego, jeżeli chodzi o przynależenie tylko i wyłącznie do jednej marki, na pewno poradzą sobie znakomicie sami. Oczywiście na pewno jest to troszeczkę trudniejsze, bo potrzeba w tym momencie bardzo dużo zaangażowania. No i nie oszukujmy się, trzeba się starać, żeby te kursantki zdobyć i jednak na szkoleniach dawać z siebie maksa. Natomiast co nam daje to, że ewentualnie nie jesteśmy związani tylko i wyłącznie z jedną marką? W moim przypadku w czym to zaowocowało i co to dało? Przede wszystkim ja mam czyste sumienie wobec kursantek, że jestem w stanie i mogę, i nikt mi tego nie zabrania, polecać produkty, które lubię. Ja zawsze mówię, żeby nie oszukiwać i jednak być szczerym też wobec siebie, bo ja wychodzę z założenia, że nigdy żadna firma w 100% z każdym produktem mnie nie zadowala. Zawsze są jakieś małe niuanse, jakieś, nie wiem, chociażby takie produkty drobnicowe, tak, które wolę w jakiejś innej firmie, tu wolę rzęsy, tam wolę klej, tu ktoś ma super pensety, zresztą no, tych rzęs i penset jest teraz na rynku mnóstwo, więc akurat uważam, że jest to super atutem, że każda kursantka ma możliwość przetestowania, no nie wiem, 50 penset z różnych firm na szkoleniu i nie wiem, 20 par różnych rodzajów rzęs. Zatem czy warto, czy nie warto wiązać się z jedną marką? Wydaje mi się, że to zależy troszeczkę od punktu siedzenia w tym momencie, czyli od tego, w jakim miejscu kariery znajdujemy się. Czy jesteśmy osobami początkującymi, które potrzebują typowo wsparcia marketingowego, które potrzebują wsparcia koleżanek z teamu, które potrzebują tego momentu, żeby się wybić. Plus też kwestia tego, że czasami utożsamiamy się bardzo mocno z jedną marką, bo nader wszystko kochamy ich produkty. No, może nie do końca wierzę, że wszystkie, ale może większość. Albo też może zależeć właśnie od tego, czy na przykład chcemy pokazywać szersze pole widzenia i szersze możliwości, jeżeli chodzi o testowanie produktów, poznawanie tych produktów kursantkom. Ja uważam, że i jedna, i druga opcja ma swoje plusy i wszystko zależne jest od tego, czego my na tą chwilę potrzebujemy. To tyle na dzisiejszy odcinek od nas. Mam nadzieję, mamy nadzieję właściwie, że Wam pomogłyśmy, że nasz punkt widzenia Wam troszeczkę rozświetlił Wasze jakieś ewentualne rozkminki życiowe. Życzymy Wam w takim razie dobrych wyborów, sensownych wyborów i do zobaczenia w następnym odcinku Salonowe Środy.